Cześć, witajcie! Dzisiaj mamy piękne słoneczko, fajny dzień, aby zrobić update z cieniami, projektem Stówką. To jest projekt, który polega na jednej prostej zasadzie. Denkuję 100 cieni. Rozłożyłam sobie to na kilka lat. Dzisiaj będzie dość fajny, taki pokaźny update, ponieważ mam się czym pochwalić. Mam aż 6 cieni zaliczonych. Naprawdę jestem bardzo szczęśliwa, co zresztą widać. Z 19 skaczemy na 25. To już jest 1/4 projektu zaliczona i to jest naprawdę bardzo motywujące do działania dalej. Jeśli jesteś nową osobą na moim kanale, to zapraszam serdecznie do oglądania, do bycia ze mną oraz do współuczestniczenia w tych projektach, które sobie założyłam. Ja mam takie podejście, że trzeba zrobić to wszystko powoli, naturalnym tempem, bez bata nad głową, bo moim zdaniem wtedy słomiany zapał nam tutaj się nie wkradnie i sobie pracujemy, wkręcamy się coraz bardziej w zużywanie i używanie swoich kosmetyków do makijażu. Zacznijmy oczywiście teraz od pierwszej palety, którą jest brązowy cukier z Glam Shopu i tutaj mam 3 nowe cienie, które Wam mogę pokazać, a w sumie to już jest 4 cienie. Jeszcze nam 5 zostało do zaliczenia. Myślę, że w tym roku da się to zrobić. A tak wygląda paleta w środku. Wygląda już cudownie. Widać, że jest używana, jest kochana, nie leży tylko odłogiem i czeka raz na pół roku, żeby ją tam dotknąć i dwa cienie użyć. Ten pierwszy cień był użyty, to jest posypka i potem poszedł ten, poszedł ten i ten na sam koniec. Ten był używany, jak widzicie, w formie kreski. I teraz najczęściej używam ten dolny rząd, gdzie mamy bardzo ciepłe odcienie. Ten staram się używać palcem, bo wtedy najpiękniej wygląda, jest to fajnie gładko ułożona, bo jak używam pędzla, to niestety wkrada się struktura i jest to bardziej widoczne na powiece. Ten w formie kresek, mam go dzisiaj też na powiece przy linii rzęs i ten staram się użyć też w formie kreski lub takim niedużym, takim bardzo pędzlem, takim rzadkim do rozblendowania w zewnętrznej części, bo on jest części oka, ponieważ jest bardzo, ale to bardzo napigmentowany. Te dwa cienie no nie są tak jeszcze mocno używane. Będę je używać troszeczkę później, jak się zrobi chłodniej, już tak bardziej jesiennie, to myślę, że te kolory będą wtedy najlepiej pasować, także one zostaną na koniec. Te dwa cienie myślę, że pójdą jako pierwsze pod nóż i pochwalę się już Wam niedługo, że są zaliczone. Z tym troszeczkę dłużej mi zejdzie, ponieważ używam go tylko na kreski, więc użyłam go w bardzo niedużej ilości. I teraz kolejna paleta. Pokażę Wam też 3 cienie z niej i pokażę Wam też, jak ta paleta już teraz fajnie wygląda. Naprawdę coraz bardziej się mi podoba. Mamy tutaj prawie wszystkie cienie z Glam Shopu plus jeden z Makeup Geek i mamy dwa rzędy już zaliczone. No pięknie po prostu tutaj to światło się odbija. No i trzeci rząd zaczęty. I trzy cienie, które tutaj wrzuciłam, to jest ten, kosmiczna pieczarka.
Top Nude. Przepięknie wygląda, jak był nałożony na przykład palcem. Jest ogromna różnica, jak się nakłada go palcem i pędzlem. I ostatni to był matowy cielak. No naprawdę jest tutaj mnóstwo tego cienia. Nie spodziewałam się, że tak długo zejdzie mi go tutaj właśnie zaliczać, ale udało się. Matowy cielak jest to jeden z pierwszych cieni, które kupiłam. Słodkie kakao, matowy cielak i jeszcze chyba 3 inne kupiłam, o których nie pamiętam. Nie wiem, jakie to były cienie, ale te dwa pierwsze pamiętam do tej pory. I od tego się ta przygoda zaczęła i ciągnie do tej pory. Chociaż ostatnio zgrzeszyłam, nie kupiłam żadnego pojedynczego cienia, miałam mnóstwo w koszyku, ale niestety wszystko wyrzuciłam i kupiłam tylko cienie kremowe i bronzer w kremie i parę pędzli. Naprawdę jestem z siebie bardzo dumna, bo ograniczam zakupy jak mogę, ale czasem coś tam kupię nowego. Także na drodze mamy jeszcze dwie zielenie i trochę się tego obawiam, ponieważ ja nie jestem zbyt zaprzyjaźniona właśnie z odcieniami niebieskiego i zieleni. I ostatnia paleta. Mam tutaj wszystkie cienie, które chciałabym zaliczyć też w najbliższym czasie, plus to, co jest właśnie w tej palecie. I tutaj mam chyba 5 cieni, nad którymi pracuję najczęściej w tym projekcie, plus jeden z projektu 0, który staram się zużyć, to jest właśnie ten cień. Będę trzymać to pod kątem, ponieważ ten cień jest bardzo taki niepewny w tej wyprasce. Był reanimowany, bo się mi pokruszył i niestety nie trzyma się dobrze tej wypraski. I cienie, które teraz używam najczęściej, to są te trzy na dole. Ten już jest bardzo długo w tym projekcie. On tutaj już jest chyba z 8 miesięcy. Wrzucę Wam zdjęcia, jak wygląda z bliska. Używam bardzo mały pędzelek, mięciutki i używam go tylko w formie akcentu, ponieważ ten pomarańczowy, neonowy odcień jest bardzo, ale to bardzo intensywny. Ten używam najczęściej palcem. Najlepiej wygląda. Jest wtedy piękna tafla koloru, bez takiej dodatkowej struktury. Gładziutko wygląda, naprawdę cudownie, piękny, piękny blask. Ten używam najczęściej do zewnętrznego kącika. Też tak delikatnie tylko czubeczkiem pędzla dotykam, bo jest mega napigmentowany, więc tutaj też trochę mi z tym cieniem zejdzie, ale będę starać się go zaliczyć. Ten cień też używam często do załamania troszeczkę wyżej, ponieważ ma taki bardzo jasny różowo-brązowy kolor. Przepięknie wygląda właśnie w załamaniu, jako taki cień wyjściowy. I ten kolejny cień tutaj, ten fiolet, staram się używać, jak widzicie, palcem, ponieważ ma dość takie szerokie wgłębienie i też wygląda najlepiej właśnie w formie nałożonej właśnie paluszek. Tylko i wyłącznie palec, bo jak się nakłada go pędzlem, to niestety jest ta folia taka pomarszczona, nie jest to tak fajnie zrobione. I to już jest wszystko, co Wam dzisiaj chciałam pokazać. To są wszystkie cienie, które sobie używałam w ostatnim czasie, także 25 zaliczonych to jest naprawdę niezły wynik. Dzisiaj to wszystko, życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym filmiku. Pa!